Peeling twarzy kawą to świetny sposób na pielęgnację skóry, szczególnie pod brodą, gdzie skóra często jest zaniedbywana. Kawa nie tylko pobudza, ale też działa jak naturalny peeling. Zacznijmy od tego, że kawa świetnie usuwa martwy naskórek, co jest kluczowe, aby utrzymać zdrowie skóry pod zarostem. Regularny peeling zapobiega wrastaniu włosów i pomaga w utrzymaniu brody w dobrej kondycji. Kofeina z kawy ma też właściwości stymulujące. Przyczynia się do poprawy krążenia w skórze, co może przyspieszać wzrost brody. To doskonała wiadomość, gdy chcesz mieć gęstszy i zdrowszy zarost. Jak zrobić peeling? To proste. Wystarczy wymieszać grubo mieloną kawę z odrobiną oleju, np. kokosowego lub oliwy, aby uzyskać pastę. Następnie delikatnie masuj twarz i okolice brody, skupiając się na miejscach, gdzie skóra może być bardziej szorstka lub sucha. Pamiętaj, by po peelingu dokładnie umyć twarz. Pozostawienie drobinek kawy na skórze może prowadzić do podrażnień, zwłaszcza w obszarze brody. Podsumowując, peeling twarzy kawą to świetny sposób na pielęgnację skóry pod brodą. Pomaga w usuwaniu martwego naskórka, poprawia krążenie i może przyczyniać się do lepszego wzrostu brody. Prosty, naturalny i skuteczny. Mężczyźni dbający o swoją brodę i skórę powinni go stosować.